Cześć kochani! Już się zbliża Sylwester i za parę dni będziemy mieć nowy rok. A to dla większości z nas znaczy noworoczne postanowienie. No i jak to zwykle bywa, no przynajmniej w moim przypadku, że zrobię jakieś noworoczne postanowienie i... No. I później na następny rok przed kolejnymi noworocznymi postanowieniami patrzę na stare i odhaczyć mogę no maksymalnie jedno. Facepalm. No, ale do czego zmierzam? Większość z nas właśnie uważa, że, noworoczny, że nowy rok zbliża się, coś nowego, coś innego i trzeba zrobić jakieś postanowienia. Ale tak naprawdę po co? Co zmienia ten nowy rok? Czy to jest coś innego? Jest to samo. Budzisz się i jest to samo, to, że w kalendarzu rok się zmienia. Czemu nie robić takie coś codziennie, co miesiąc, co rok, ale nie, nie musi to być trzydziestego pierwszego grudnia. To może być trzydziestego pierwszego stycznia, piątego maja, trzydziestego maja i tak dalej. Ja bardzo długo robiłam właśnie takie noworoczne postanowienia tylko w Sylwestra i nic z tego nie wychodziło. A później jakoś stwierdziłam, to znaczy stwierdziłam, zobaczyłam jeden filmik, drugi filmik, trzeci filmik, przeczytałam o tym w jakiejś książce, jeszcze parę osób mi o tym powiedziało. I stwierdziłam, że postanowienia to super, ale nie szczególnie muszą być noworoczne. Słuchajcie, i teraz robię coś takiego, że po prostu robię postanowienie na tydzień, na miesiąc, na pół roku, na rok i na pięć. Nie wiem, co będzie z pięciu. Zobaczymy. Ale tak naprawdę to wygląda tak, że na przykład siadam w jakiś dzień, nawet nie w jakiś dzień, tylko po prostu mam taki zeszyt, gdzie mam właśnie podzielone, że na rok, na pięć, tam i tak dalej. Na dziesięć jeszcze nie mam. <laughs> I słuchajcie, po prostu na, na przykład dzisiaj myślę o tym, że chcemy się, nie wiem, pojechać gdzieś. I piszę sobie w postanowieniach, że w ciągu roku muszę pojechać, czyli od dzisiaj do jakiegoś tam czasu muszę to zrobić. Jeżeli to jest bardziej realne, szybciej to mogę zrobić, to, to robię to za miesiąc. W tych postanowieniach pięciorocznych to już trochę inaczej wygląda, bo już piszę, gdzie siebie widzę, jak siebie widzę, co chcę osiągnąć w ciągu tych pięciu lat, nie wiem, na przykład skończyć studia, mieć dobrą pracę, piszę sobie, ile chcę zarabiać, gdzie chcę być, gdzie chcę mieszkać, co chcę robić. I to naprawdę bardziej działa, czym te roczne postanowienia, dlatego że no takie tak naprawdę podchodzimy do tych rocznych, sylwestrowych, czy tam rocznych, nie wiem jak to, <laughs> przepraszam, nie wiem jak to poprawnie się mówi, ale podchodzimy do tego tak na takim, że o, musimy to zrobić, a wiadomo, że kiedy musimy coś zrobić, nam tego się nie chce. Dlatego naprawdę podchodzę teraz do tego inaczej. Robię takie sobie miesięczne, roczne lub pięcioletnie postanowienia, czasem tygodniowe i to wykonuję. I to naprawdę o, lepiej, o wiele lepiej się sprawdza. Oczywiście no, nie wszystko wykonuję, <laughs> czasem tak się zdarza, Ale dużo rzeczy wykonuję i również mogę od czasu do czasu sobie przeczytać to, co postanowiłam na rok lub na pięć i czasem coś nawet zmienić, bo moje poglądy się zmieniają, później dążę do czegoś innego, też świat się zmienia. I dlatego warto czasem też przeczytać to, co napisaliśmy i może coś zmienić. To też jest ciekawe, dlaczego właśnie mówię o tym, żeby to wszystko prowadzić w zeszycie, a nie w jakimś kalendarzu, czy nie elektronicznie, dlatego że później, po jakimś czasie możemy do tego zerknąć i naprawdę zobaczyć, co osiągnęliśmy, co było ważne, czego może chcieliśmy, a to już nie jest takie istotne i doszliśmy do tego, czy nie. Także naprawdę to jest bardzo świetna sprawa i polecam Wam to robić. Oczywiście, jak robicie jakieś noworoczne postanowienie i wierzycie w to, to czemu nie? Czemu tego nie zrobić? Ja Was nie odmawiam od tego i prawdopodobnie też będę znowu to robić, ale oprócz noworocznych postanowień można jeszcze robić coś takiego, co naprawdę jest fajne i jak napiszemy to, to już będziemy mieć to na papierze i będziemy wiedzieć, że my naprawdę tego chcemy i będziemy do tego dążyć. Także kochani, życzę Wam dążenia do celu, to jeszcze plus życzę Wam tego, żeby wiedzieć, czego chcecie, bo często jest taki problem, że my nie wiemy, czego chcemy, nie wiemy, do czego dążymy i po prostu no, żyjemy bez sensu. A sens zawsze musi być, zawsze musimy do czegoś dążyć. Tego Wam życzę w nowym roku, życzę dużo postanowień, dużo marzeń, dużo spełnienia marzeń. Życzę Wam wiedzieć, czego chcecie i do czego chcecie dążyć. I tak samo życzę Wam dla tych, kto będą pisać noworoczne postanowienia, życzę ich spełnienia. Szczerze mówiąc, nie wiem, kiedy wyjdzie ten film, ale prawdopodobnie tuż przed Sylwestrem. Także kochani, pewnie widzimy się już w następnym roku. Dziękuję Wam, że jesteście ze mną. Mam ten kanał dopiero od jakiegoś czasu, od kilku tygodni. Już mam widzów, już mi piszecie, szczególnie Sabina i Gosia. Dziękuję Wam za komentarze. To jest dla mnie naprawdę przyjemne, że moje koleżanki też piszą. To jest dziwne uczucie, kiedy ktoś mnie ogląda, kto mnie zna i nam jakoś za bardzo z tym się nie afiszuję, bo no zawsze jest coś takiego, że nie wiadomo, jak te ludzie to odbiorą. Ale naprawdę odbieracie to świetnie. Dziękuję Wam za to i widzimy się w nowym roku. Pa!